Dzień dobry, witam bardzo serdecznie ponownie po południu. Tych, którzy byli z nami rano i wszystkich nowych graczy. Proszę Państwa, dla wielu z Was zaczyna się weekend. Dla nas ostatni program w tygodniu oznacza rozdawanie wielu pieniędzy. Także dobrze, że jesteście przed telewizorami. Cóż, maszyna za chwileczkę wystartuje. Jeśli znacie tę maszynę, wiecie, że to znaczy, że będzie naprawdę można wygrać dużo.
Dzień dobry, dzień dobry, kłaniam się nisko, Bianka Gibaszewska, zapraszam do wspólnej zabawy. Pierwsza zagadka już za chwilę, dziewiątą wygrała pani. Życzę pięknego dnia, do widzenia, zapraszam na jutro. Dzień dobry, dzień dobry, jesteśmy tu. <laughs> Witam pani.
Witam bardzo serdecznie popołudniową porą, około obiadową. Mam nadzieję, że wszystko u Państwa w porządku i że już powoli przyzwyczajamy się do zimna. W każdym razie uważam, że lepiej zostać w domu niż wychodzić, jak zawsze, zwłaszcza od momentu, kiedy zaczyna padać i być zimno. Także zapraszam Państwa tym bardziej serdecznie do wspólnej zabawy. Dobrze, kochani, pierwsza gra na czym polega? Macie 6 liter, z któryś z widocznych na ekranie liter można ułożyć słowo, które jest w kopercie. Z któryś, nie ze wszystkich, proszę Państwa, nie ze wszystkich. Od razu mówię, żeby nie było wątpliwości. Przejdziemy. Dzień dobry.
Aby zakończyć, rozłącz.
Dobrze, no to kończymy, rozłączamy się, czekamy w takim razie na jeszcze jeden telefon. Ja ze swojej strony bardzo proszę poczekać chwileczkę po wykręceniu numeru, sprawdzić, czy przypadkiem nie udało się trafić do studia. Dobrze? Płacicie za połączenie, a nie za czas jego trwania. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, proszę się odezwać. 3, 2, 1. Dobrze, to w takim razie czekam na kolejny telefon. Proszę Państwa, dobrze szło, dobrze szło. Podawaliście pięknie odpowiedzi, pięknie je znajdowaliście. Proszę, nie przerywajmy tego toku zdarzeń, dobrze? Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, na szczęście ktoś się do mnie odezwał. To jaka będzie odpowiedź?
Rola.
Rola, była taka odpowiedź. Bardzo dobrze pani ułożyła to słowo. Rzeczywiście wszystko się zgadza, poza tym, że nie jest to <coughs> słowo z koperty. Kochani, czy ktoś ma nowy pomysł? Co było? Lek, rola, rok, Ela. Takie odpowiedzi już Państwo podaliście. Ja nie zapisuję odpowiedzi, ponieważ no po prostu, szczerze mówiąc, no, była szansa, że będzie to jedna z pierwszych odpowiedzi. Tymczasem no, troszeczkę nam się to rozwinęło. W każdym razie nie rola, też nie. Uwaga może teraz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakie słowo pani znalazła?
Lok.
I to jest bardzo dobra odpowiedź. Bardzo, bardzo, bardzo gorąco gratuluję. Lok, proszę Państwa, lok. Lok. Super, brawo. Dawało się przeczytać. Tam pan, który powiedział lek, był bardzo blisko. Dobrze, proszę Państwa, świetnie. Tutaj muszę teraz troszeczkę Wprowadzić zamieszania. Proszę Państwa, wciągam do studia nasze danie główne na dzisiaj. Główne danie, bo mamy tutaj zaplanowane mnóstwo rund tej gry. Mam nadzieję, że rozwiążemy ją całą. Na samym początku ta gra jest prosta, proszę Państwa, i mam nadzieję, że z tego skorzystają te osoby, które no, nie są aż tak, nie wiem, tak zacięte, żeby później naprawdę bardzo mocno się 2,5 tysiąca. 10, ile tam? 5, proszę Państwa, 4, 3, 2, 1. Uwaga, uwaga. Wszystko się wyjaśni i albo dowiecie się, jakie słowo znalazła reżyserka, albo mi podacie. 3, 2. Ja muszę to powiedzieć. Proszę Państwa, uwaga. Kończymy program. 1. Ja już w tym momencie przeciągam trochę program.
Czas minął. Czas minął.
Wiemy, że czas minął. Reżyserka, jeszcze chwilkę, dobrze?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
Komuś się uda, bo jeszcze troszeczkę warto poczekać, naprawdę. Przynajmniej nam. Państwo nie czekacie.
2, 1, 0.
I uwaga, kto to będzie? I jakie słowo udało się znaleźć? Bo to jest w tej chwili najciekawsze. Reżyserka, wy już powiedzcie mi słowo, dobrze? Ja chcę usłyszeć teraz. Zaraz zapiszę wasze, proszę, jeszcze chwilkę. Uwaga, proszę Państwa, dobrze. Halo, halo? Słowo? Proszę o słowo, szybciutko.
Foka.
Foka, tak, to jest to samo, co znalazła reżyserka, proszę Państwa, brawo.
Foka. Foka.
Foka, super, brawo, wygrał pan 5000 złotych, udało się, proszę Państwa. Do widzenia, pa, pa.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie. Bianka Gibaszewska, kłaniam się. Moi drodzy, pierwsza zagadka już jest z nami. Pierwsza maszyna. <laughs> Maszyna również jest z nami. Dzisiaj zagadka, moi drodzy, bardzo, bardzo, bardzo ciekawa i mam nadzieję, że bardzo, bardzo dużo pieniędzy rozdam, dobrze? Spróbujmy, spróbujmy. Znacie tę zagadkę, więc jest olbrzymi plus. Można bardzo szybko zabrać pieniądze z naszego programu.
Dzień dobry, dzień dobry, kłaniam się bardzo serdecznie, Bianka Gibaszewska. <laughs> Moi drodzy, tutaj jest druga zagadka. Ja pierwszą trzymam w ręku. Może troszeczkę przejdę, poproszę o pierwszą zagadkę, dobrze? Ta tablica nam nie będzie teraz potrzebna.